Witam serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam wymianę, wymianę od M S F Cards. Doskonale Wam znany młody kolekcjoner, który zakupił case'a Donrussa. <laughs> Przesyłka przyszła, jest to wymiana z Champions League, jak się nie mylę. Tak. Uuu. <laughs> Dla Wiktora od Świętego Mikołaja. <laughs> Super. No, na pewno się będzie cieszył, bo on teraz jest na fali Star Warsów, więc naprawdę dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki Mateusz. Super sprawa. A tutaj mamy, uuu, sporo tych braków miał moich. Brakuje gdzieś około czterdziestu kart. A tutaj przysłał naprawdę sporo. Wiecie co zrobimy? O, żeby nie niszczyć tych kart. Wymiana. A, i mały gratis. Mały gratis oraz wymiana. Zaczniemy sobie od wymiany. Ja nagrywam to od trzeciej pięćdziesiąt w nocy z poniedziałku na wtorek. Mateusz wyjechał, także jak oglądasz, Mateusz, ten film, to zdrowia Ci życzę, chłopie, zdrowia. Dobra, dorwaliśmy się do tych ach, podwójnie zapakowane, wymiana. I tak, zobaczcie, jakie karty mi tutaj Mateusz podesłał. Jest to John, e, Jonathan Tah, Mascherano, Iniesta, Messi, Criscito, Garcia, Dolgov, Rami, Llorente, mhm, Foket, Saif, Neto, Darmian, Herrera, Martial, Akinfiejew. To są wszystko bazówki, bo ja świeciaki wszystkie mam, więc Haim, Siali, Kolic, Rock. Mamy na odwrót. Gabriel, Wilshere, Oxlade-Chamberlain, Ibrahimowicz, Jesse, Eliseu, Toprak, Wendel, Kramer oraz dobra.
To są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden. Ja nie wiem, czy to nie są wszystkie moje braki, kurczę. Muszę to zaraz sprawdzić. No i mały gratis. O, i mamy tak, pucharek. Mamy Riberiego na zawodniku meczu. Harta, Cecco, Chielliniego, Laweckiego, Dumbie, dwa razy nawet. Venega, Krychowiak, Hulk, Talisca, Guardado, Gustavo, Brahimi, Sanchez, Pjanic i Robben. Super, Mateusz, dziękuję Ci bardzo serdecznie za przesyłeczkę. Wiem, że Ty masz już komplet, więc dogadamy się. Jestem zainteresowany tam Danrasem, paroma kartami, jak Ci wspominałem, więc na pewno się dogadamy. Jeszcze raz dziękuję w imieniu Wiktora za super gratis, znaczy niespodziankę. Dzięki, trzymajcie się, cześć.